Cześć, takiego pacjenta dzisiaj mamy, za chwilę go zabieramy na warsztat. Jest to myjka ciśnieniowa od firmy Karcher, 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 różnie to ludzie wymawiają. Z modelem prościej, bo po prostu K2. Problem tego typu, że myjka ogólnie działa, woda gdzieś tam się nie leje, ale ciśnienie generowane przez tą myjkę jest stosunkowo nieduże. Także zabieramy tego pacjenta, zobaczymy, jak to wszystko w środku jest zbudowane, również jak to jest tutaj poskręcane. No i może jeszcze uda się z tej myjki coś zrobić, może jeszcze będzie działać. Lecimy. Ja już mam wykręcone śruby z mojej myjki ciśnieniowej. Jedna znajduje się tutaj, druga tutaj, trzecia, czwarta. Może w ten sposób to obrócę. Tutaj jest piąta, szósta i w tym mocowaniu jest siódma. Jest to Torx T15. Zanim jednak przystąpicie do rozbierania tej myjki, do rozkręcania, no to dobrze jest zajrzeć tutaj pod króciec przyłączeniowy do wody. Ja już tutaj co prawda zaglądałem i niestety nie znalazłem tego, co bym chciał. Otóż jest tutaj filterek. Dobrze jest taki filtr wyjąć, no i po prostu sprawdzić, w jakiej on jest kondycji, czy on nie jest zapchany jakimiś nieczystościami. Ten mój jest względnie czysty, także na pewno to nie jest przyczyną, że myjka ma słabe ciśnienie. Pora zdjąć przednią obudowę, żeby ona nam swobodnie mogła zejść, no to musimy pozbyć się jeszcze tego zabezpieczenia od węża ciśnieniowego. Hops, jeden zatrzask, drugi zatrzask, wyszło. Na bok, to też na bok i ściągamy. Zobaczmy, jak to tutaj w środku będzie wyglądało. O, tak to sobie weźmiemy. Może ja to obrócę. Tutaj widzę, że jeszcze mi się wody trochę wylało niestety na mój blat ze sklejki. Niby pomalowany, więc wiecie, nie powinno być problemu, ale dobrze jest to na bieżąco wytrzeć. Ok, no i cóż ukazało się naszym oczom? No niestety jest to monolit plastikowy, tutaj pozapinany na spinki. Trzeba będzie to porozpinać tą pompę i zobaczyć, jak to wygląda w środku, co tutaj jest uszkodzone i ewentualnie może uda się dokupić jakieś części. Podejrzewam, że albo będzie coś z tłoczkami, ewentualnie uszczelniacze i jeszcze w jednym miejscu jest inny komplet uszczelek, też to może być przyczyną. Więc ja zabieram się za porozpinanie tego, no i zobaczymy, co tutaj znajdziemy. Porozpinać jest to dość łatwo. O, jak widzicie, tutaj w jednym miejscu nacisnąłem i praktycznie już całe to nam schodzi. Tutaj tylko jedna spinka stawia jeszcze opór.
Ale ją to wiecie co, my nie będziemy się z nią cackać. O, już, do widzenia. Już jest otwarte. Tutaj jeszcze haczyk. Z drugiej strony. Potrzebuję jeszcze płaski śrubokręt. Dobra, coś mam. O, i już nam ładnie tutaj obudowa zeszła. I co my tutaj mamy? Jest silnik i nas interesuje ten element. Tutaj musimy się do tego dostać, zobaczyć, w jakim to jest stanie. Dobrze, pompa jest rozebrana. Ja już sobie zdiagnozowałem części, no i nie wygląda to niestety dobrze. Tutaj mamy tłoki. 2 z 3 tłoków są niestety porysowane, w związku z tym należałoby wymienić cały komplet, czyli 3 tłoki. 3 tłoki w chwili obecnej kosztują około 90 zł i na koszt tego składa się to, czyli 3 takie <laughs> metalowe po prostu walce, tutaj z takim zabezpieczeniem i do tego w zestawie mamy takie 3 sprężyny. To kosztuje 90 zł. Do tego, jeżeli mamy rysy na tłokach, no to nie ma opcji. Będą również rysy na cylindrach, które znajdują się tutaj w tej głowicy pompy. To jest właśnie głowica. I ten tłok porusza się tutaj w tym cylindrze. Dzięki temu mamy ciśnienie. Należałoby zatem właśnie również i to wymienić. Koszt zakupu tego jest to od 130 do 150 zł. Już nam się robi ładna kwota, ale jak rozebrana pompa, no to dobrze byłoby ją zalać nowym olejem. Koszt zakupu nowego oleju jest to 40-50 zł. Koszt zakupu nowej myjki ciśnieniowej Karcher K2 jest to w chwili obecnej 200 zł. Także ja tej myjki ciśnieniowej niestety nie będę naprawiał, ponieważ jest to ekonomicznie nieopłacalne. Trzymam się dwóch zasad. Pierwsza zasada, jeżeli możesz coś naprawić, poświęć temu czas, napraw to, nie generuj góry niepotrzebnych śmieci, których i tak jest dużo. Druga zasada, jeżeli koszt zakupu części przewyższa 50% wartości nowego urządzenia, kup nowe urządzenie. No w tym przypadku praktycznie koszt zakupu części no to jest znacznie wyższy niż koszt zakupu nowej myjki. K2 to nie jest jakiś nowy model, ona jest już na rynku bardzo długo, ja ją używałem 7, jak nie 10 lat. 7 to na pewno. A myślę tak, że w okolicy 10 lat ją używałem, no i posłużyła mi dość długo. Zwróciła się już parę ładnych razy, swoje zrobiła, no i przyszedł czas ją właśnie wymienić. Szkoda, bo wolałbym ją naprawić, no ale jest jak jest. Także no niestety nie będziemy kontynuować tutaj tego odcinka pod względem naprawy. Ja po prostu przenoszę się do komputera, zamawiam nową myjkę, a to, co tutaj można z tej myjki odzyskać, no to oczywiście sobie zostawię. To jest na złom, to też do żółtego worka. Podstawę z tymi sprężynami to sobie zostawię. Te króćce w zasadzie też, chociaż komuś z Was kiedykolwiek popsuło się coś takiego? No myślę, że raczej nie i mi też to się nigdy nie popsuło, no niemniej jednak zostawię te elementy, niech uprawomocnią się gdzieś w garażu, zdążę je się wyrzucić. Przewód, no tutaj to jest bardzo interesująca rzecz. Przewód się przyda, zawsze się przydaje. W jakimś elektronarzędziu, które ma krótki przewód, można wymienić, tylko pamiętajcie, ten przewód to jest 0,75 mm kwadrat, więc żebyście na jakieś prądożerne urządzenie go po prostu nie założyli, bo będzie po prostu za cienki i się nie przepali, nie wytrzyma. Mamy tutaj jeszcze korpus aluminiowy, także no to trafi na złom. No i silnik jest dobry, silnik sobie zostawię, może coś uda się z tego silnika jeszcze wyczarować. No szczotki naprawdę niezjechane, wyglądają bardzo porządnie. Zobaczymy, może coś z tego będzie. Także, no moi drodzy, nie zawsze się niestety udaje, czasami trzeba dać zarobić koncernom, tak to już jest. Żyjemy w świecie, który jest oparty na kupowaniu, na tym, że to potem się zużyje i na tym, że kupimy nowe. Tak niestety było w tym przypadku. Nie ma opcji, żeby tego naprawić i nie ponosić jakichś dużych kosztów. Ja wiecie, pomijam, że musiałbym poświęcić czas na naprawę tego, bo to jest dla mnie najmniejszy problem. Lubię takie rzeczy robić, naprawiać, no ale bardziej chodzi mi tutaj o finanse. Nie ma po prostu sensu w tym przypadku. Tyle z mojej strony. Ja lecę kupować nową myjkę, a Was zapraszam na następne odcinki. Trzymajcie się, hej!